Cześć kochani, często pytacie mnie, czy lepiej jest mieć królika hodowlanego czy miniaturowego. W zasadzie królik to królik, nie trzeba tutaj jakoś się bardzo nad tym <laughs> rozwodzić. Jest to jeden gatunek, dieta wygląda bardzo podobnie, różnią się po prostu ilości, ale generalnie jako, że mam dwa króliki miniaturowe i dwa króliki hodowlane, to myślę, że mogę się trochę na ten temat wypowiedzieć i jakoś tak Wam mniej więcej przedstawić plusy i minusy posiadania większego i mniejszego króliczka. Ale zanim przejdziemy do materiału, chciałabym Wam pokazać jakby przestrzał moich wszystkich królików i co nieco powiedzieć na ich temat. Pierwszy z moich króliczków, którego chcę przedstawić, jest to Mimi. Jest to malutki króliczek. Nie za bardzo lubię być na rękach, no ale do filmiku jestem zmuszona jakby troszeczkę ją przedstawić. Nie uciekaj, kochana, trzeba je bardzo mocno trzymać, żeby nie upadły. Mimciu, poczekaj. Pokażę jeszcze Cię troszeczkę. Także tak, Mimi jest królikiem miniaturowym, waży 1,5 kilo, ma w tej chwili 3 latka. Oj, kochana, poczekaj. Dobrze, już widzieliście, także ją puszczam, bo się wkurzy. A Mimi jak się wkurzy, to jest nie za dobrze. Niestety nie jest dobrym <laughs> rekwizytem, bo się bardzo wierci. Chyba najbardziej z moich wszystkich królików. Najmniej Melman i Bunia. Także do nich dojdziemy. Zaczęłam od niej, ponieważ jest najmniejszym króliczkiem. Możecie ją teraz zobaczyć na łóżeczku. Sobie siedzi. Udaje posąg, <laughs> ale już się zaczęła ruszać, więc pewnie zaraz ucieknie znowu pod łóżko, a wywabienie jej z pod niego wcale nie jest takie proste. Jest malutka, ale nie sugerujcie się jej wyglądem. Wygląda na małego białego aniołka, a tak naprawdę jest małym szatanem. Był to pierwszy królik, który pojawił się w moim stadzie. Kolejnym królikiem, który pojawił się w moim stadzie, był Maniuś. Maniuś był zaadoptowany z fundacji, Mimi była kupiona na OLX-ie. I właśnie teraz Wam pokażę Mańka, jak tylko mi się go uda po prostu jakoś spod tego łóżka wyciągnąć, co wcale nie jest łatwym zadaniem, bo Maniek jest bardzo inteligentny i jak zobaczył, że teraz Mimi wzięłam, no to może niekoniecznie chcieć wyjść. Nie było tak ciężko, jak widzicie, Maniuś coś dziamga, udało mi się go wywabić na <laughs> suszonego bananka. Maniuś waży około 3,5 kilo. Zdecydowanie powinien ważyć troszeczkę mniej, ale niestety ciężko nam idzie zrzucanie kilogramów. Jest to króliczek hodowlany, dosyć duży, generalnie jak widzicie nie jest taki mały jak Mimcia. U hodowlańców widać dosyć spore uszka, także po tym można je rozpoznać. No ale jak widzicie jest dużo grzeczniejszy niż Mimcia, łatwiej się go trzyma, ale o plusach posiadania królika hodowlanego oraz minusach, a także o plusach posiadania królika miniaturowego oraz minusach będę mówiła, jak już przedstawię wszystkie uszaki. Także pokazuję Wam ostatni raz Maniutka i go puszczam.
Trzecim królikiem w moim stadzie jest Bunia, która ma 4 latka. W lutym właśnie miała urodziny czwarte, także jest najstarsza. Maniuś ma około 3-3,5 roku, także jest ciutkę młodszy od Buni. Bunia jest króliczkiem miniaturowym w typie lewka. Mimi też jest w typie lewka, ale ma nieco mniej bujną grzywę, jak też można zauważyć. Bunia, jeżeli chodzi o wagę, waży kilo 700, kilo 800 mniej więcej. Jest dosyć szczupła, nie ma nigdzie nadmiaru tłuszczyku, ma bardzo ładną budowę. Postaram się Wam ją pokazać w całości, także jest troszeczkę większa od Mimci, ale nie jest za duża. Ma bardzo ładną, puchatą główkę, w ogóle wygląda jak taki mały słodziaczek, mogłabym całować, całować, tak bardzo kocham, bo jest naprawdę grzecznym króliczkiem. Jak widzicie, tylko Mimi się wyrywała, Maniek z Bunią bardzo grzecznie w sobie siedzą. Ale generalnie nie jest to najlepsza pozycja dla królików, więc chciałam tylko je po prostu pokazać i nie będę już ich później tutaj męczyć. Także Bunia się już przedstawiła, pokazała się w całej okazałości i mogę już ją puścić. Kochani, mój czwarty króliczek jest to olbrzym belgijski, ma około 9 miesięcy, niestety jest bardzo chorowity. Waży ponad 6 kg, mniej więcej 6200. Jest dosyć duży, więc ciężko będzie pokazać w kamerze, ale jak widzicie, jest dosyć spory gabarytów, ma ogromne uszka. <laughs> Muszę go tak trzymać, bo jest naprawdę ciężkim kawałkiem króliczka, ale nie będę go już stresować. Chowam tego gamonia małego, ciężkiego do końca i zaraz będę mówiła plusy i minusy posiadania dużego i małego króliczka. Pożegnaj się, Melmanek, pożegnaj. Także jak już Wam pokazałam, jak wyglądają króliczki duże i te małe, to może przejdę do tego, jakie są plusy posiadania królika malutkiego, czyli takiego jak Bunia i Mimi. Są to typowe miniaturki. Generalnie przedział miniaturek jest mniej więcej od kilo do 3. Króliki większe z reguły są już królikami hodowlanymi, ale są tak samo ras jakieś średnie i duże. Melman akurat należy do ras dużych hodowlanych, a Maniuś należy do tych średnich. Tak więc jakie są plusy posiadania małego królika? Pierwszym z nich jest jego poręczność. Małego króliczka sobie weźmiemy bez problemu i jest on bardziej obsługowy, przez co nie ma jakiegoś problemu na przykład z przycięciem samodzielnym pazurków. Ja Mimi łapę po prostu jedną ręką, Bunię tak samo, drugą obcinam pazurki i generalnie nawet jak się trochę wyrywają, to nie jest to jakaś taka siła, z którą bym sobie nie poradziła. Druga sprawa, taki królik mniej je. Nie musi jeść tak dużo jak królik większy, który ma większe zapotrzebowanie. W związku z tym jego utrzymanie też jest znacznie tańsze. Może nie są to jakieś diametralne różnice, ale generalnie nie jedzą te zwierzaczki aż tak dużo. Wagowo taki króliczek też jest całkiem przyjemny. Kiedy się idzie do weterynarza, a się na przykład nie lubi dźwigać lub nie może, lub się nie chce, no to miniaturka zdecydowanie lepiej się sprawdzi w tej kwestii, ponieważ z reguły są one po prostu leciutkie i nie ma problemu z tym, żeby je dźwignąć, nawet jeżeli idziecie piechotą lub musicie się przesiadać w autobusach, To z takim królikiem dosyć lekkim kłopotu nie będzie. Kolejnym plusem jest to, że kiedy idziemy z takim małym króliczkiem do weterynarza i wymaga on podania leków, to dawka dla takiego małego królika jest nie za duża. Więc automatycznie, kiedy musimy taki lek podać do pyszczka, to automatycznie tego płynu nie jest aż tak dużo. Im mniej płynu, tym łatwiej go podać. Dlatego kiedy jest mała ilość, nie jest to aż tak skomplikowane, jak gdy na przykład w stosunku do jakiejś dużej ilości. I co jest jeszcze bardzo ważne, co w zasadzie jest z mojej perspektywy chyba najważniejszym plusem małego królika, że potrzebuje on znacznie mniej przestrzeni. W tym sensie, że oczywiście jest pewne minimum, które musi być dla królika miniaturki i jeżeli chodzi o klatkę, jest to 100 cm, choć osobiście uważam, że 100 cm to wcale nie jest nie wiadomo jak dużo i celowałabym bardziej w 120 cm, aczkolwiek nie jest to nie wiadomo jaka przestrzeń i taki królik może w takiej klatce żyć. No i taki ostatni plus posiadania małego króliczka to jest również to, że kiedy cię ugryzie, to nie boli aż tak bardzo. No jednak małe ząbki, mniejszy uścisk, nie brzmi to aż tak strasznie. Małego królika jest to, że jest on mały. Jak jest mały, no to niestety jego główka, jego ciałko może wejść w różne dziwne zakamarki. Można takiego króliczka zgubić nawet w domu. Niestety króliki mają to do siebie, że są trochę jak ciecz. I wchodzą w jakieś różne szczeliny bez większego problemu. I generalnie jak nie mamy w 100% zabezpieczonej przestrzeni, po której biega króliczek, no to taki maluch, królik małych gabarytów, może się łatwo gdzieś schować i później będziemy go szukać, a wcale byśmy się nie spodziewali na przykład, że tam króliczek wejdzie. Co jeszcze? Minusem jest na pewno też to, że takie mniejszy zwierzaczek trzeba używać mniej siły, na przykład gdy go trzymamy, troszeczkę myślę, że łatwiej jest takiemu maluszkowi zrobić krzywdę, choć i tak generalnie króliki są zwierzętami delikatnymi, nie powinno się tutaj używać siły, ale jednak taki maluszek, malutkie, kruchutkie, no to wydaje mi się, że takie małe ciałko łatwo jej uszkodzić niż powiedzmy coś, jakieś zwierzę większych gabarytów, dlatego to też jest taki mały minus moim zdaniem. Minusem, o którym nie wszyscy mogą wiedzieć, jest też to, że mały królik nie może być dawcą krwi, więc w przypadku, kiedy jakiś królik inny choruje i wymagana jest krew, nasz królik jest zdrowy, ale jest mały, ma jakiś tam zakres wagi niższy niż jest potrzebny, bo chyba jest to 4 kilo, ale nie jestem pewna, na pewno musi to być królik większy, no to niestety taki króliczek nie będzie mógł pomóc drugiemu króliczkowi. No ale to nie każdy uzna to za minus. Niektórzy Nawet by o tym nie pomyśleli, więc tych minusów w zasadzie u małego królika nie ma aż tak dużo. Teraz przejdziemy do plusów królika dużego, czyli ogromnych rozmiarów. Maniuś jest taki, Melman jest taki i więc o takich króliczkach teraz będę mówić. Właściwie mam porównanie, ale generalnie czy chodzi o Mańka, czy o Melmana, to różnica nie jest duża, oba są dosyć zbliżone w tych plusach. Wszystkie te plusy występują zarówno u jednego, jak i u drugiego króliczka. Także jeżeli chodzi o plusy, przede wszystkim łatwy dostęp do pyszczka. Większy pyszczek, łatwiej mi się tam po prostu celuje, ten otwór jest większy, także nie ma problemu z podaniem jakiegoś preparatu do pyszczka. Nawet jeżeli chodzi o uszy, no to uszy są znacznie większe, jak się tam zagląda, no to jest gdzie zajrzeć, tutaj, tutaj. A te małe uszka to tak ciężko coś tam zobaczyć gołym okiem, <laughs> że tak powiem. Więc wielkość części ciała też jest zdecydowanie ułatwieniem przy jakichś kontrolach na przykład. Co jeszcze? Więcej ciałka do kochania, większy królik, więcej możliwości miziania, można się do niego przytulić troszeczkę jak do pieska, a taki mały, no to tak do główki troszeczkę może przytulić, ale do tego większego, no to zdecydowanie bezpieczniej można się przytulić, wiedząc, że się go powiedzmy nie przygniecie aż tak bardzo jak tego maluszka. Melman jest naprawdę pokaźnych rozmiarów, więc czasem sobie tak delikatnie kładę główkę na nim, ale generalnie i tak trzeba to robić z wyczuciem. Co jeszcze? Mówiłam w przypadku małych królików, że mogą one wejść gdzie popadnie, jak się nie zabezpieczy tak w 100% terenu. U dużego królika to w zasadzie nie jest aż takie proste. Większy królik nie wejdzie wszędzie. Ma jakieś takie miejsca po prostu, do których się nie zmieści, więc siłą rzeczy do nich nie będzie w stanie wejść. Dlatego to jest też plusem, że nie jesteśmy go w stanie powiedzmy zgubić w domu, nawet jak nie mamy wszystkich szczelin zabezpieczonych. Jeżeli chodzi o plusy, to jeszcze jednym z nich jest to, że taki królik hodowlany, który jest zdrowy, właśnie króliczek większych gabarytów, może być dawcą krwi dla innego potrzebującego królika. Dla niektórych to będzie plus, tak jak mówiłam, dla niektórych to nie robi znaczenia, nie robi żadnej różnicy. Ja osobiście nie rozpatrywałabym tego jako plus przy wyborze królika, ale dla niektórych może to być jakiś wyznacznik, więc pomyślałam, żeby też o tym wspomnieć. Teraz sobie przejdziemy do minusów. Minusem posiadania dużego królika jest na pewno to, że taki królik znacznie więcej je niż królik miniaturowy. Po prostu ja co chwilę robię zamówienia z jedzeniem. Mam dwa hodowlańce, przy czym Melman to jest czarna dziura, jego żołądek nie ma końca, on ciągle je, ciągle jest głodny, dostaje... Ja już nie reaguję, kiedyś naprawdę się stresowałam tym, że może kurczę Za mało mu daję, ale przecież on ma naprawdę non-stop wypełniony paśnik, co chwilę go uzupełniam, dostaje zioła i to 2 razy dziennie, trzeci raz to jest granulat, więc on dostaje 3 posiłki i tak jest głodny i czasem w ciągu dnia dostaje też jakieś inne przysmaczki i o jakiej porze bym nie przyszła i czego bym mu nie dała, to on to zje. Więc tutaj no w zasadzie koszty rosną i to trzeba mieć na uwadze, że taki królik będzie jadł więcej niż królik miniaturowy. No ale jak ktoś ma taką fantazję, żeby mieć takiego króliczka, to jak najbardziej, tylko trzeba się liczyć z tym, że troszeczkę koszty będą nieco inne niż w przypadku króliczka miniaturowego. Co jeszcze? Taki duży królik jest duży, jest duży, jest ciężki. O ile z Mańkiem było całkiem przystępnie, bo te 3,5 kilo to nie jest nie wiadomo co. Gdy nie miałam Melmana, to sądziłam, że to dużo. Ale od kiedy Melman się u mnie pojawił i zaczął rosnąć i dorósł do rozmiarów ponad 6 kilo, to teraz naprawdę twierdzę, że Maniuś przy nim to jest piórko. A Mimi z Bunią to już w ogóle nic nie ważą. Melman jest ciężki, Melmana się ciężko obsługuje, jest duży. Generalnie obsługuje się ciężko pod tym względem, że jest silny. Jak się szarpnie, to kurde cała latam. W związku z tym czasem potrzebuję po prostu dodatkowej pomocy i nawet miałam taką sytuację kiedyś, że obcinałam mu pazurki, ja go tak trzymałam tutaj, on miał głowę pod moją szczęką, mama obcinała, no i Melman walnął tak do góry głową. Mnie szczęka bolała kilka dni, jego głowa podejrzewam, że też trochę bolała, no ale no niestety, duża <laughs> głowa, duża siła przywaliła mi, także oboje byliśmy z jakimś uszczerbkiem na zdrowiu. Co jeszcze? Gdy króliczek zachoruje, to automatycznie dawki leków się zwiększają. Więc jeżeli mamy jakiś lek do podania doustnego, no to trzeba go podać więcej. Z reguły króliczki nie za bardzo lubią jeść leki. Czasem są jakieś turbo dobre leki, które królik je bez problemu lub jeżeli królik jest lekomanem, to generalnie problemu nie ma. Ale dużo królików ma z tym problem. W związku z tym większa ilość wydłuży po prostu czas tego podawania i będziemy się troszeczkę musieli więcej z tym króliczkiem pomęczyć. Większy królik to też większa siła tutaj w pyszczku, większe ząbki, więc jak nas ugryzie, to boli znacznie bardziej. Także pod tym względem też trzeba uważać. Nawet jeżeli królik nam nie chce zrobić krzywdy, po prostu chce podejść, nas zaczepić, to niestety Mimi podejdzie i mnie ugryzie czasem, bo chce mnie ugryźć i w zasadzie nie robi to na mnie większego wrażenia, a Maniek do mnie przyjdzie, mnie po prostu tak uszczypnie, żeby mnie zaczepić i wychodzą mi siniaki, więc no widać tutaj tą różnicę. O sile już mówiłam, niestety właśnie lubi się Melman siłować, Maniek jak się zacznie siłować, to też jest problem, ale nie mówiłam jeszcze o tym, że królik, który jest większy, to wymaga większej przestrzeni. Królika nie wciśniemy do klatki setki, nie wciśniemy do 120. Generalnie moim zdaniem nie wciśniemy królika hodowlanego do żadnej klatki, bo one są stosunkowo niskie. One mają 50 czy 60 cm, a taki królik z uszami ma, nie wiem, z 40. No ciężko, nie mierzyłam <laughs> nigdy królika z uszami, ale nie są na pewno w stanie stanąć na dwóch łapkach, żeby nie dotykać sufitu. Dlatego taka klatka standardowa nie nadaje się. To są klatki przeznaczone dla królików miniaturowych czy właśnie świnek, ale nie dla hodowlańców. Dla hodowlańców powinno być coś wysokiego, żeby się ich uszka zmieściły. Najlepsze będą kojce lub po prostu wolny wybieg, jeżeli dobrze zabezpieczymy przestrzeń. Ale są też klatki kenelowe. I wiem, że niektórzy je stosują u królików, aczkolwiek największy kenel, jaki znalazłam, miał chyba 120 cm. Innych ofert znalazłam jakąś kiedyś archiwalną, ale nigdzie nie była dostępna tak, żeby kupić, więc sądzę, że po prostu już tych klatek nie ma albo są ciężko dostępne, przez co nie biorę ich w ogóle pod uwagę. Także mówmy się, że kenel taki dostępny, największy aktualnie, to 120 cm. Fakt, ta klatka jest wysoka, nie wiem, ma metr, więc jest sporo tego miejsca. Aczkolwiek jest za wąska, więc ten królik nie będzie tam miał odpowiedniej przestrzeni, żeby móc się poruszać. Także tak hodowlane króliki raczej 140 i więcej, nie wciskamy ich do mniejszych miejsc. No i też zależy, jak duży hodowlany, bo maniek jest też hodowlanym, ale mniejszym. Wszystko zależy od gabarytów króliczka i trzeba odpowiednio lokum dopasować do gabarytów, właśnie do wielkości kuszaka. Tak więc w zasadzie myślę, że to tyle. Ja osobiście chyba wolę bardziej króliki hodowlane, ale miniaturki też bardzo lubię, po prostu lubię króliki, co też widać po ilości 4. Niestety nie są to zwierzęta idealne, ale o wadach i minusach mówiłam w innym filmiku, a jak nie mówiłam, to na pewno będę mówić. I trzeba mieć na uwadze, że to są takie plusy odnośnie gabarytów i minusy, ale jako gatunek królik ma też jedne plusy, inne minusy i przed przygarnięciem zwierzaka przeanalizujmy nasze finanse, to czy podołamy tym minusom, które posiadają króliki i to czy będziemy mieć po prostu możliwość zapewnienia mu takich warunków, jakie powinien mieć. Także kochani, z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że filmik jest przydatny, że Wam się podobał. Przypominam o zasubskrybowaniu mojego kanału, będę bardzo wdzięczna za to nowym widzom, ale tym, którzy są do skoku i po prostu nie klikają, bo zapominają, więc tutaj proszę zaraz mi dać subskrypcję pod filmikiem. Będzie mi także miło, jak zostawicie komentarz, czy wolicie króliczki hodowlane, czy miniaturowe. Jestem ciekawa, może nie robiłam różnicy to jakiej są wielkości. A ode mnie to tyle i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!